Troszeczkę wymachu.
To reporter.
Tak, tak, muszę, muszę zrobić newsa do radia na stronę. No, mam taki daje.
Troszeczkę. Proszę, wszyscy zróbcie, no wy jesteście okrągli. Okej, rozluźniamy się, rozluźniamy się. Teraz. Okej, i już stajemy sobie w lekkim kroku. Głowa jest zatrzymana i krążenie bioder. W jedną i w drugą stronę. Słuchajcie, zapisujecie się na Grodzisk?
Jasne.
Świetnie. Musimy, już musimy ze trzy autobusy wynająć.
Na razie siedemdziesiąt dwie osoby na razie.
Bardzo duże.
Zapisane już?
Tak, od nas.
Najlepsza rzecz, dobieramy się w pary. No, dobieramy się, dobieramy. Jak ktoś nie ma, zachęcić, podejść, złapać za rękę, prowadzić do siebie. Ok? Stajemy plecami do siebie, plecami do siebie. Mały kroczek do przodu, delikatny, ok? I jedziemy teraz dziesięć skrętów tułowia, przywijając sobie piątaki, ok? Hop, hop. Tak jest. Rozgrzewamy tułów w ten sposób, przywitać się ze sobą.